Hej wszystkim, pozdrawiam z gorącego El Médano na Teneryfie, a konkretnie z plaży El Cabezo, bardzo słynnej, bo rozgrywa się tutaj co roku Puchar Świata w jeździe na fali w windsurfingu. Ostatnie dni mieliśmy ponad siedem beaufortów, fala ponad dwumetrowa, czyli perfekcyjne warunki na żagle do cztery dwa, na którym występowałem, chociaż widziałem też żagle trzy trzy i trzy siedem, trzy trzy sześć, latawce pięć, siedem, czasami, czasami mniejsze, czasami większe, ale zdarzała się też dwunastka i tutaj pozdrawiam Ciebie, Kuba. Także perfekcyjne warunki do jazdy wave. Kiedy zjeżdżałem trochę dalej od brzegu z fali, zauważyłem, wystraszył mnie gościu, który leżał w wodzie i trzymał tylko pędnik, nie miał deski. No i po krótkiej rozmowie okazało się, że pękła mu paleta, deska odjechała z, fala, z falą i już jej nie dogonił i chwycił się pędnika i no, czekał na pomoc od dłuższego czasu. E, niestety nikt nie podpływał, żeby, żeby zapytać, czy nam pomóc, dlatego no, musiałem ocenić szybko sytuację. No, był w pełni sił i myślałem, byłem pewny, że sobie da radę, dlatego musiałem go zostawić i popłynąłem po ratowników, którzy po dosłownie dwudziestu do trzydziestu sekundach odpalili skuter i w tym kotle go podjęli. Jemu się nic nie stało, na szczęście później się spotkaliśmy. Okazało się, że ma tylko straty w sprzęcie, a sam może e, wrócić na wodę. Był trochę zniesmaczony tym, taki niezadowolony, że, że tylko jedna osoba, czyli ja, chciała mu pomóc i jak to określił, każdy chciał want to survive, czyli każdy chciał tylko tam przetrwać, no ale ja sam uważam, że trzeba zawsze zwracać uwagę i sobie pomagać, bo różnie bywa. Tutaj Zatoka Medano jest dość bezpieczna, szczególnie teraz jak są e, ratownicy, którzy zawsze pomogą, czy ktoś ma problem na kajcie, czy na windsurfingu, bo nie zawsze tak było. No ale tak jak powtarzamy u siebie w szkółce, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Sprawdzić trzeba sprzęt, mieć kapok, jaskrawą koszulkę, to też dużo daje, bo wtedy łatwiej określić na przykład ratownikom, po kogo mają płynąć i gdzie szukać. Też fajnie i to jest dla mnie też bardzo ważne, żeby pływać z kimś albo komuś powiedzieć nawet na brzegu, to wtedy łatwo zauważyć, że ktoś ma duże problemy, no ale na szczęście ta przygoda się skończyła dobrze i mam nadzieję, że nie będę musiał pomagać innym osobom. A teraz w El Médano mamy kilka dni przerwy od wiatru, trzy chyba dni słabego wiatru, za to czekamy na falę. Idealna, idealne warunki na trekking po pobliskich górach i trening surfi-, surfingu. Jeżeli jesteście zmęczeni zimą w Polsce i macie jej dość, śmiało piszcie do nas, na pewno Wam coś zorganizujemy i będziecie zadowoleni, tak jak reszta naszych kursantów. Hej, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.